No, będziemy jechać SpongeBobem. Cześć, witajcie wszyscy. No, przywitaj się.
Cześć!
Dzisiaj będziemy grać w wyścigi samochodowe.
No właśnie.
Ja, ja będę kierowcą, a tutaj moja,
Ja chcę się patrzeć.
moja córeczka będzie pilotem. I będzie mi pomagać latać samolotem, pływać motorówką. Wybieramy Grand Prix, solo, najprostszy poziom, pierwszy zestaw wyścigów. No i kogo my tu mamy? SpongeBoba, kogo?
Ej, sen!
Pa- Patryka,
Ta, Patryka.
Sandy,
Patryka ja chcę.
Rap, re, Reptar, Reptar, Angelika, ale na razie, na razie pokazujemy, jakie postacie są.
Ale ja chciałam być... Ja chciałam...
Tommy, Arno, Arnold, Helga, Majki, Doni, Leo i Ralph, Żółwie Ninja. Kogo wybieramy?
Patryka.
Patryka?
A jaki ma pojazd?
No to jedziemy Patrykiem. Będziemy się ści... O, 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 o. Jaką ma wstawkę? Tutaj pewnie potem będziemy udoskonalać swoje samochody.
A skrzydła?
I dokupywać pewnie skrzydła będziemy. Hollywood Rally. Kolorowo. Zawodowo, kolorowo. Na której pozycji jesteśmy?
Na Patryku.
No Patryk jest na pozycji dziesiątej na razie, nie?
A to jest dziewiątej, a to jest dziewiątej.
No.
Ale gdzie jest SpongeBob? To jest tu.
O, flaszka z kisielem. Nie, nie z kisielem, tylko z... Z grysikiem.
O.
Zielone gluty. Zielone gluty to turbo. Skrót żeśmy ominęli. A turbo to jest trójkącik. I znowu kisiel. Nie kisiel. O, o, meduzy. Zbieramy zielonego gluta, nic nie jedziemy. To był grysik. Pieniądze też musimy zbierać. O, udało nam się, jesteśmy pierwsi. A ty czemu nic nie mówisz?
No właśnie.
No właśnie, czemu nic nie mówisz?
No właśnie, O!
Taka cicha jesteś. Co, co teraz mamy za power-upa?
Puszkowa bomba. Puszkowa bomba.
Bomba, żołądź, tak? O, o, piłka leci duża. Aaaa!
Bańki wpłynie. O, jak tak Patryk tańczy, to znaczy, że ktoś oberwał. A my cały czas...
Oderwał.
No, my też... My cały czas obrywamy. Już na drugiej pozycji jesteśmy. Znowu, o, udało się skrót. Eee, pojechać skrótem. Ha, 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 ha. Osłona. Osłona, osłona. Znowu jesteśmy pierwsi i turbo. Co, Emilko, powiesz o tych wyścigach? Kolorowa grafika?
Tak kolorowo.
Ładna? Ładna grafika, tak?
Tak, bo Groot jest najlepszy ze wszystkich.
Znowu mów troszkę głośniej, bo cię nie słychać.
Czyli zbieramy turbo. Ostatnie okrążenie.
Ostatnie okrążenie? O, to, o takiego czegoś to jeszcze żeśmy nie mieli. Ciekawe, co to robi. Sprawdzimy. O, uciekło nam. Znowu meduzy, czy co to jest? Meduzy to są?
Tak.
O, jakiś młoteczek. Ale my mamy mydło. Albo bańki mydlane. O, pizza! <laughs> Pizza time!
Mm.
Sypie nam się anchois i jakieś inne takie rzeczy.
Chciałam.
Patryk jak wyskakuje pojazd w powietrze, to macha rękami, jakby skrzydła miał. Nikogo tam nie widać z tyłu. Żołądź wybuchowy.
No tak. Nikogo nie ma z tyłu.
No na zakręcie jesteśmy. I finish! Wygraliśmy! Gdzie ten Patryk siedzi? A na silniku siedział przez chwilę. O, o. Angelika nas parę razy stuknęła. Znowu.
I tak to wygrałyśmy.
No, tak wygraliśmy. O, kto się tam tłucze? Sprinter ze Shredderem. Kanały jakieś.
Albo jakaś bajka.
Zaczynamy od pozycji dziesiątej. To znaczy zaczynamy z pozycji dziesiątej. Jakieś wielkie śmigła. O, oberwał ktoś. Jedziemy, jedziemy. O nie, zjechał mnie. Jedziemy nam niepotrzebne. Tu się jedzie w prawo i trzeba uważać na... Na co trzeba uważać?
No bomby.
Na bomby. O, zielony glut.
Glutki, zielony glut, to tutaj akurat gluta zielonego lubimy. O, kolega tam wjechał w jakąś...
Jego SpongeBob kolega.
SpongeBob, a w co wjechał? Wjechał, wjechał w jakąś przeszkodę, nie? Znowu gluty zielone. Ktoś tu ma niezły katar. Chyba ty też masz katar. Masz katar czy nie masz kataru? Bo widzę, że pociągasz nosem. O, włączymy sobie osłonę. O, ktoś wjechał w naszą
Żółw ninja.
pułapkę. Co? Żółw ninja? A to flaszka z kisielem. Tu się tu kom.
Butelka.
O, o, zmiana, jedziemy w prawą stronę. Jak wjeżdżamy w te okręgi, to przyspieszamy. Ojejku, piłeczka nas. Rąsia. Przybij pionę. Ja przybiję dziesiątę. Mamy chwilową osłonę. I żołądź. O, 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 co my tu... Wjechaliśmy w ścianę. Kogo my tu mamy? Kto jest koło nas? Jakiś żółw ninja.
Pokaż.
Ostatnie okro... O, Patryk sobie loda liże jak gdyby nigdy ni.
Ej, nie!
O, o.
<laughs>
O, wjechał.
Wjechał w pułapkę.
Wjechał w pułapkę. Znowu jedziemy w prawo, nie zmieniło się. I... O nie, mama. Ej, Angelika! Co my tu mamy? O, jakie to fajne! <laughs> I znowu mamy jakieś meduzy.
Meduzy.
Tutaj od pańki zwane.
Nie
Patryk, nie liż loda. Tylko mi tu rzuć tego żołędzia. O, znowu jakaś rąsia. Dobra, turbo mamy, to trzeba wykorzystać.
To nie rąsia. To nie rąsia.
Jak nie rąsia? To kij jakiś hokejowy chyba jest.
Albo coś do kuchni.
Zobacz. Jest! Udało się.
Albo coś do kuchni.
Udało się.
Ej, albo coś do kuchni było.
Jesteśmy pierwsi. Coś do kuchni?
Co ten, pa- Co ten Patryk tam wyprawia na tym samochodzie?
Latarnia.
Ile punktów mamy?
Dwadzieścia.
A reszta?
<laughs> Siedem.
siedemnaście, szesnaście, piętnaście.
No.
Patryk, Patryk się opala na aucie.
O, teraz będzie trudniej.
O, ale ładna, ładna plansza. Kolorowa.
Teraz, teraz będzie trudniej, kto ostatni, ten przegrywa.
A tu będzie taki... A skąd wiesz, że tu będzie taki challenge, że kto ostatni, to będzie odpadał?
Bo, bo widziałam wczoraj.
Hehehehe. Ktoś dostał żołędzia.
Angelika! Angelika!
A to jest na pewno Angelika, czy nie? Czy Helga może? Włączymy osłonę.
Wsadaj.
A, ale nas ominęła flaszka z kisielem.
Co? O!
Z jakim kisielem?
Butelką!
Butelka nas ominęła z grysikiem.
Albo z butelką.
Jakiś dopakowany ten grysik jest. Grysik gazowany.
Jaka pętla, jedźmy na nią.
O, i trzeba...
Jedźmy!
Za chwilę tam jedziemy.
Na tą pętlę.
Na jaką pętlę? Na tą, tą po prawej stronie? O, znowu mamy grysik.
Jest jakiś...
Albo stary jest, nie do zjed... O, o, hurry up. Czyli to jest to, co wczoraj widziałaś.
Chyba Sandy! Sandy jest na końcu.
O, o, ominęli naszą pułapkę.
T-Rex.
Ktoś tam odpada.
T-Rex!
Odpada.
T-Rex!
Ciekawe, czy się jak szczelimy grysikiem w bombę, to wybuchnie.
Nie Sandy. Nie Sandy. Pięć.
Kto teraz jest tam ostatni? Jakiś żółw tam jest ostatni. O nie.
Sandy plecy!
Ojeju, jeszcze bomba! Ale na mnie idzie. Dobra. Co to się tu będzie działo?
Ja.
A lecimy. Aha.
Oh my god. Żółw ninja.
Skrzydła są.
Żółw ninja opada.
Ostatnia runda.
Żółw ninja.
Ostatnie okrążenie. Ojeju, ale lecą.
Żółw ninja jest na końcu.
Ninja. A nas kto goni?
Tak.
O Jezu, ile ich tam jeszcze jest. Macie żołędzia. Ominęli.
Kto? Kto? Jest SpongeBob.
A SpongeBoba tu nie ma. Nie jedzie z nami w wyścigu SpongeBob. A szkoda.
Chyba, chyba.
Nie jadę teraz tam w prawą stronę, tylko będę...
Przecież jest SpongeBob!
Wykorzystam...
Jest SpongeBob przecież tam.
Jest?
Zobacz, koło nas.
A, bo, a ja nie mogę patrzeć, bo y, muszę patrzeć na drogę. Ciężko mi się patrzy na mapę. Jest, wygraliśmy.
SpongeBob tam jest. Tutaj jest SpongeBob.
Jest, wygraliśmy, brawo.
Ej, patrz, to jest SpongeBob. Przecież to jest SpongeBob.
Okej, następna runda. Sekunda, zaraz będzie następna runda.
Tylko że inna.
Oto szkoła. Ej, nie widziałem jeszcze, żeby wyścigi w szkole były. A ty?
Ja widziałam to wczoraj.
A w, w twojej szkole są wyścigi?
Nie.
No to dziwne by było, jakby samochód przejeżdżał przez korytarz. Tak? Nie, Emilko? Dziwne by było, jakby autko wam przez korytarz przejeżdżało i musieli, światła by były w szkole i trzeba byłoby czekać, aż się zielone zapali, żeby przez ulicę przejść. Wyprzedzimy go. I masz żołędzia.
A, a, ale jak będzie w szkole, to musicie poczekać na sedzeniu, aż się zapali zielone.
No, ciekawe by to było. Trzeba omijać te stoły i krzesła.
Żeby
Żeby w szkole była ulica. Nie? Trzeba wystrzelić, bo nie dostaniemy kolejnego.
oni na
A umiesz przechodzić przez ulicę? Jak się przechodzi przez ulicę?
Tam nie jedzie, tam nie jedzie, albo tam jedzie.
Czyli co, rozglądnąć się trzeba najpierw po ulicy.
Tak. A potem sprawdzić, czy nic nie jedzie. I dopiero się...
I jak nic nie jedzie, to przechodzimy, tak?
A jak nie? Tak. A jak nie?
Drugie okrążenie, drugie okrążenie.
Drugie okrążenie. Za niedługo będzie trzecie.
Zobaczymy do... O nie!
O, mamy trzydzieści moment.
I o nie! O, popatrz, co się stało. O, jeszcze... O nie!
Co to było?
No właśnie, co to było? Jeszcze... O, uwaga na mydło.
Jezus, nie trafiliśmy.
Mamy turbo, to dogonimy. Ferajnę.
Angelika!
Tu trzeba uważać, trzeba coś zebrać. Pyk. Żołądź, żołądź, tak?
Ominęli naszą pułapkę.
Sandy jest na końcu.
Szkoda, że nam dało buteleczkę z kisielem. Bo jadą za nami i przydałby się ktoś.
O, krzywie, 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 jej. O, pudełko.
Mydełko.
O, o, zaraz będzie ostatnie okrążenie.
I turbo. No.
Chyba teraz.
I już jest ostatnie okrążenie. Mamy.
I teraz, jak mamy ostatnie okrążenie, to teraz szybko leci muzyka.
A umiesz jakąś piosenkę?
Kawka na wynos dzisiaj do babci. Taką jeszcze inną.
O Jezu.
Ale czemu cały czas SpongeBob jest koło Patryka?
Wyprzedził mnie.
SpongeBob.
Oj, jak, jakiś różowy glut dla odmiany.
No, Span!
Co, co dalej?
Twojego brata też.
Co dalej z tą kawką na wynos?
Kawka na wynos?
No, co dalej z tą kawką na wynos?
O, szyszkowa bomba. Jej, tak.
O, jest! I jeszcze turbo. I wygraliśmy! Super, brawo! Patryk, brawo! I punkciorki.
O, czterdzieści cztery, jeden, trzydzieści osiem, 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 co to w ogóle początek?
Next race. Następna runda.
O!
O, jesteśmy na podium pierwsi. I kto tam jeszcze jest? Angelika. O, oczywiście oblali nas zielonym glutem. Żeby nie było.
Chodźmy do nowych rund.